Wieczór, zapraszam na medytację z mantrami. Otwarte serce na empatię. Znajdź ciche, spokojne miejsce, w którym możesz usiąść lub położyć się wygodnie. Jak będziesz oddychać, wdech przez nos i poczuj, jak serce się otwiera. Wydech przez usta. Pozwalaj odejść napięciu i ocenianiu. Każdy oddech połącz z uczuciem empatii i współczucia. I 3 razy oddychamy. Każdą mantrę powtarzaj powoli i świadomie. Wyobrażaj sobie, że Twoje serce staje się światłem, które obejmuje innych. Moje serce jest otwarte na innych. Słucham z pełną uwagą i czułością. Widzę w innych swoje odbicie. Empatia płynie ze mnie naturalnie. Uwalniam ocenianie i wybieram zrozumienie. Każda osoba zasługuje na moją życzliwość. Czuję emocje innych bez przywiązywania się. Moje serce emanuje ciepłem i wsparciem. Każde spotkanie jest okazją do współczucia. Współczuję sobie i innym w równym stopniu. Widzę piękno w sercach ludzi wokół mnie. Moja empatia wzrasta z każdym oddechem. Przyjmuję emocje innych z akceptacją. Moje serce jest pełne zrozumienia. Każda istota zasługuje na miłość i szacunek. Czuję więź z całym światem. Moje działania są nacechowane współczuciem. Uwalniam potrzebę krytyki wobec innych.
Słowa moje niosą ulgę i wsparcie. Moja obecność koi serca innych. Z empatią patrzę na świat i ludzi. Serce moje jest przestrzenią bezpieczeństwa dla wszystkich. Współczucie jest moją naturalną siłą. Otwieram serce na radości i smutki innych. Czuję, że wszyscy jesteśmy połączeni. Empatia wzmacnia moje relacje i życie. Każdy oddech przynosi więcej ciepła do świata. Widzę i akceptuję emocje innych bez osądu. Moje serce rozkwita w miłości i zrozumieniu. Każdego dnia wybieram otwartość, współczucie i empatię. Po ostatniej mantrze weź kilka głębokich oddechów i poczuj, jak twoje serce jest lżejsze i pełniejsze. Poczuj, że twoja empatia jest naturalnym darem, który możesz dzielić z każdym spotkanym człowiekiem. I powtórz, moje serce jest otwarte dla siebie, dla innych, dla świata. Weź 3 oddechy. Otwórz oczy i wróć do rzeczywistości. Praktyka ta pomoże otworzyć serce na innych, rozwijać empatię wobec siebie i ludzi wokół. Uczy słuchania bez oceniania, przyjmowania emocji innych i reagowania z czułością.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie i uczestniczenie w tej medytacji. Jeśli się podobało, bardzo proszę o serduszko i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Jak zwykle zapraszam na kolejną medytację już jutro o godzinie 20. A dzisiaj życzę Państwu przyjemnego, miłego, pełnego miłości i otwartości wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.